Rhonda Byrne. Magia. Fragmenty. Czyta Gosia Sośniak. Moje odkrycie. Moja historia jest doskonałym przykładem tego, jak wygląda życie, gdy człowiek nie wie o sile wdzięczności i co się dzieje, gdy uczyni wdzięczność częścią swojego życia. Gdyby 6 lat temu mnie zapytano, czy okazuję wdzięczność, odpowiedziałabym: tak, na pewno to robię. Dziękuję, gdy dostaję prezent, gdy ktoś otworzy przede mną drzwi albo gdy ktoś coś dla mnie zrobi. Okazało się, że to nie do końca była prawda. Nie wiedziałam, co naprawdę oznacza być wdzięcznym. I samo mówienie słowa dziękuję przy przypadkowych okazjach z pewnością nie czyniło mnie osobą pełną wdzięczności. Życie bez wdzięczności stanowiło dla mnie niemałe wyzwanie. Miałam długi, coraz większe z miesiąca na miesiąc. Pracowałam naprawdę ciężko, ale moja sytuacja finansowa wcale się nie poprawiała. Próbując dotrzymać kroku rosnącemu zadłużeniu i sprostać obowiązkom, bez przerwy żyłam w stresie. Moje relacje z innymi osobami przypominały wahadło, przechodząc od zadowalających do katastrofalnych, ponieważ zdawało się, że nigdy nie mam dość czasu dla nikogo. Choć zostałabym opisana jako zdrowa, pod koniec każdego dnia czułam się wyczerpana. Często się przeziębiałam i co roku dopadały mnie nowe choroby. Miewałam chwilę szczęścia, gdy wychodziłam z przyjaciółmi albo wyjeżdżałam na wakacje. Ale potem przybijała mnie konieczność jeszcze cięższej pracy, żeby zapłacić za te przyjemności. To nie było życie, to była walka o przetrwanie. Z dnia na dzień, od wypłaty do wypłaty i zanim zdążyłam rozwiązać jakiś problem, pojawiały się następne. Pewnego dnia stało się coś, co zmieniło wszystko w moim życiu. Odkryłam pewien sekret dotyczący życia i w wyniku mojego odkrycia jedną z rzeczy, które zaczęłam robić, stało się codzienne praktykowanie wdzięczności. W efekcie wszystko w moim życiu się zmieniło. A im częściej praktykowałam wdzięczność, tym cudowniejsze były tego efekty. Moje życie naprawdę stało się magiczne.
Po raz pierwszy w życiu uwolniłam się od długów i niedługo później miałam pieniądze, jakich potrzebowałam, żeby zrealizować moje zamierzenia. Problemy w moich związkach, pracy i zdrowiu zniknęły. I zamiast codziennie borykać się z przeciwnościami, dzień po dniu wypełniały same dobre rzeczy. Stan mojego zdrowia uległ ogromnej poprawie. Przybyło mi energii i poczułam się lepiej niż wtedy, gdy miałam 20 lat. Moje więzi z innymi osobami nabrały większej głębi i w ciągu zaledwie kilku miesięcy przeżyłam z rodziną i przyjaciółmi znacznie więcej szczęśliwych chwil niż przez wszystkie minione lata. A ponad wszystko czułam się szczęśliwsza niż kiedykolwiek uważałam to za możliwe. Byłam bezgranicznie szczęśliwa, najszczęśliwsza w życiu. Wdzięczność mnie zmieniła i moje życie uległo magicznej przemianie. Dzień piąty. Magiczne pieniądze. Wdzięczność jest bogactwem, skarga jest ubóstwem. Zbiór hymnów Stowarzyszenia Nauki Chrześcijańskiej. Jeśli w Twoim życiu brakuje pieniędzy, musisz zrozumieć, że uczucia zmartwienia, zazdrości, rozczarowania, zniechęcenia, wątpliwości czy strachu o pieniądze mogą sprawić, że pieniędzy nigdy ci nie przybędzie, ponieważ uczucia te wynikają z braku wdzięczności za pieniądze, które masz. Narzekanie na pieniądze, kłócenie się o pieniądze, frustracja z powodu pieniędzy, krytyczny stosunek do kosztu czegoś albo sprawianie, żeby ktoś inny źle się czuł w związku z pieniędzmi, nie są aktami wdzięczności. I twoja sytuacja finansowa może się nigdy nie poprawić, a wręcz ulec pogorszeniu. Bez względu na to, jaka jest twoja obecna sytuacja finansowa, sama myśl o tym, że masz za mało pieniędzy, jest niewdzięcznością wobec pieniędzy, które posiadasz. Musisz wyrzucić z głowy myśl o swojej obecnej sytuacji i zamiast tego odczuwać wdzięczność za pieniądze, które masz, żeby pieniądze w twoim życiu mogły się magicznie pomnożyć. Bo kto ma wdzięczność za pieniądze, temu będzie dodane i nadmiar mieć będzie. Kto zaś nie ma wdzięczności za pieniądze, temu zabiorą również to, co ma.
Odczuwanie wdzięczności za pieniądze, kiedy ma się ich niewiele, jest wyzwaniem dla każdego, ale zrozumienie, że nic się nie zmieni, dopóki nie zaczniesz być wdzięczna, zainspiruje cię do odczuwania wdzięczności. Temat pieniędzy może być trudny dla wielu ludzi, zwłaszcza gdy nie mają ich dosyć. Dlatego ćwiczenie Magiczne Pieniądze składa się z dwóch kroków. Ważne jest, żebyś przeczytała całe ćwiczenie Magiczne Pieniądze rano, ponieważ będziesz je wykonywać przez cały dzień. Usiądź i na kilka minut wróć myślą do czasów dzieciństwa, zanim miałaś własne pieniądze. Gdy przypomnisz sobie, ile razy płacono za ciebie, wypowiedz i postaraj się całym sercem poczuć magiczne słowo dziękuję za każdy przypadek. Czy zawsze miałaś co jeść? Dziękuję. Czy mieszkałaś w domu? Dziękuję. Czy kształciłaś się przez wiele lat? Dziękuję. Jak codziennie docierałaś do szkoły? Czy miałaś podręczniki szkolne, obiady i wszystkie rzeczy, które są potrzebne w szkole? Dziękuję. Czy w dzieciństwie wyjeżdżałaś na wakacje? Dziękuję. Jakie prezenty urodzinowe sprawiły ci największą przyjemność? Dziękuję. Czy miałaś rower, zabawki, domowe zwierzątko? Dziękuję. Czy dostawałaś nowe ubrania, gdy szybko wyrastałaś ze starych? Dziękuję. Czy chodziłaś do kina, uprawiałaś sport, uczyłaś się gry na jakimś instrumencie albo miałaś hobby? Dziękuję. Czy chodziłaś do lekarza i dostawałaś lekarstwa, kiedy byłaś chora? Dziękuję. Czy chodziłaś do dentysty? Dziękuję. Czy miałaś niezbędne rzeczy, których używałaś codziennie, takie jak szczoteczka i pasta do zębów, mydło i szampon? Dziękuję. Czy podróżowałaś samochodem? Dziękuję. Czy oglądałaś telewizję, rozmawiałaś przez telefon, używałaś światła, elektryczności i wody? Dziękuję. Za to wszystko trzeba płacić, a ty miałaś to wszystko bez opłat. Gdy przejrzysz wspomnienia ze swojego dzieciństwa i młodości, zrozumiesz, ile otrzymałaś rzeczy, które są równoważne ciężko zarobionym pieniądzom.
Bądź wdzięczna za każdą z nich i za wspomnienia, ponieważ kiedy będziesz odczuwać szczerą wdzięczność za pieniądze, które otrzymałaś w przeszłości, twoje pieniądze w magiczny sposób pomnożą się w przyszłości. Gwarantuje to prawo uniwersalne. Aby kontynuować ćwiczenie magiczne pieniądze, weź banknot o niskim nominale i na karteczce, którą do niego przylepisz, napisz: Dziękuję za wszystkie pieniądze, które dostałam przez całe moje życie. Noś dzisiaj magiczny banknot w portfelu, torebce albo kieszeni. Przynajmniej raz rano i raz w południe, albo tak często jak chcesz, wyjmij magiczny banknot i trzymaj go w rękach. Przeczytaj napisane słowa i postaraj się odczuć prawdziwą wdzięczność za obfitość pieniędzy, które dostałaś w swoim życiu. Im bardziej będziesz szczera, im bardziej będziesz to odczuwać, tym szybciej zobaczysz cudowną zmianę w swojej sytuacji finansowej. Nigdy się zawczasu nie dowiesz, w jaki sposób otrzymasz więcej pieniędzy, ale prawdopodobnie wiele różnych okoliczności pomoże ci się zorientować, że tak się właśnie stało. Możesz uzyskać pieniądze, nie spodziewając się ich, czy to otrzymując nieoczekiwany przypływ gotówki, czy też przelewy lub jakieś zniżki, rabaty albo upusty, ewentualnie dostając za darmo różne dobra materialne, za które musiałabyś zapłacić. Od dzisiaj kładź swój magiczny banknot w miejscu, gdzie będziesz go widziała każdego dnia, żeby ci przypominał o wdzięczności za obfitość otrzymanych pieniędzy. Nie zapomnij, że im częściej będziesz spoglądać na magiczny banknot i odczuwać wdzięczność za otrzymane pieniądze, tym więcej magii przyciągniesz. Obfitość wdzięczności za pieniądze równa się obfitości pieniędzy. Jeśli znajdziesz się w takiej sytuacji, że będziesz chciała poskarżyć się na coś związanego z pieniędzmi, czy to słowami, czy w myśli, zapytaj samą siebie, czy chcę zapłacić za tę skargę? Ponieważ ta jedna skarga spowolni albo wręcz zahamuje napływ pieniędzy. Od tego dnia obiecaj sobie, że ilekroć dostaniesz jakieś pieniądze, czy będzie to wynagrodzenie za pracę, jakiś zwrot czy zniżka, albo gdy ktoś da ci coś, za co musiał zapłacić, będziesz naprawdę za to wdzięczna. Każda z tych okoliczności oznacza, że otrzymałaś pieniądze i każdy przykład daje ci okazję do użycia magicznej siły wdzięczności, żeby zwiększyć i pomnożyć twoje pieniądze jeszcze bardziej przez odczuwanie wdzięczności za te, które właśnie dostałaś.
Książka zawiera praktyczne ćwiczenia, które poprowadzą Cię głębiej. Dziękuję, że słuchasz. Jeśli chcesz, wracaj do tych słów tak często, jak tego potrzebujesz. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Bo magia działa, kiedy wracasz.